Choroba de Quervaina zaliczana jest do tenosynovitis, czyli patologii pochewki ścięgnistej. To schorzenie dotyczy pierwszego przedziału prostowników. Głównie będziemy mówić o prostowniku krótkim kciuka, jak i odwodzicielu długim kciuka. Warto tutaj zaznaczyć i podkreślić, że w tym przypadku nie choruje samo ścięgno, więc nie leczymy tego jak ścięgna. Choruje tutaj pochewka ścięgnista. W najprostszy sposób wytłumaczę Ci to tak. Wyobraź sobie parówkę. Parówka zazwyczaj jest w takiej folii, w takiej osłonce. Parówka jest to ścięgno, ta osłonka, ta folia to pochewka ścięgnista. Sama parówka jest ok, a choruje właśnie ta osłonka, ta folia. Nie każde ścięgno ma pochewkę ścięgnistą, więc nie każde ścięgno może w taki sposób chorować. Na przykład ścięgno Achillesa nie ma pochewki ścięgnistej. Pochewki ścięgniste w naszym ciele są po to, aby zwiększyć przesuwalność ścięgna względem innych tkanek, czy to kostnych, czy to tkanek miękkich. No i co jeszcze anatomicznie dla Ciebie warto wiedzieć, to to, że pochewka ścięgnista, dzisiejszy bohater, posiada błonę maziową, jest wyścielona błoną maziową, a ta właśnie błona maziowa może dostać zapalenia i stąd te Twoje objawy. Najczęstszą przyczyną choroby de Quervaina jest zwiększone tarcie, przeciążenie. Czyli jeżeli masz powtarzające się ruchy nadgarstka, jesteś kelnerem, kelnerką, a co ciekawe, w angielskiej nomenklaturze nieraz mówią, że to jest mommy thumb, czyli świeżo upieczone mamy, które podnoszą swojego noworodka właśnie używając cały czas tych struktur, też są w grupie ryzyka. Warto zwrócić uwagę, że jest szereg, choć rzadziej występujących przyczyn tego schorzenia. Wymienię jeszcze dwie przyczyny dosyć istotne. Jedna przyczyna infekcyjna i tutaj oczywiście może być dla przykładu zarażenie gronkowcem złocistym. No i druga przyczyna, którą chciałbym podkreślić, przyczyna reumatoidalna, też występująca. Więc jeżeli nie miałeś, nie miałaś jakiegoś przeciążenia, nie wykonujesz powtarzających się ruchów, raczej nie wiążemy tego z tarciem, a na przykład masz inne dolegliwości bólowe w innych częściach ciała, gdzieś tam w łokciach, gdzieś tam w kolanach, warto by było zrobić badanie w kierunku pochodnej przyczyny reumatoidalnej. Jeżeli mówimy o zapaleniu, to mamy też objawy stricte związane z zapaleniem, czyli tu mówimy o: może pojawić się obrzęk, na pewno pojawi się tkliwość, bolesność w danym obrębie. Może być zblokowany zakres ruchu samego kciuka, a na pewno pojawi się też ból podczas wyprostu bądź maksymalnych zakresów rozciągnięcia. W życiu codziennym spotkasz się z tym, że jak będziesz chciał coś podnieść w takim pionowy sposób, tak jak teraz pokazuję, wtedy to zaboli.
Diagnostyka jest klasyczna, czyli zawsze łączymy trzy aspekty, o których mówię. Zebrany wywiad z klasycznymi, charakterystycznymi cechami, które niesie ze sobą to schorzenie. Numer dwa, wykonujemy odpowiednie testy. Tutaj najczęściej takim podstawowym testem, który wykonujemy, jest test Finkelsteina. Test można wykonywać w trzech stopniach zaawansowania. Podstawowo, jeżeli masz stan ostry, po prostu opuść swoją dłoń tak pionowo i jeżeli czujesz ból, to ten test jest pozytywny. Jeżeli twój stan jest taki podostry, no to dodaj jeszcze takie bierne, czyli zepnij swoją rękę w dół i też poszukuj bólu w danych okolicach. W stanie przewlekłym klasyczny test Finkelsteina wygląda tak, że łączymy dwie komponenty, czyli opuszczamy i spychamy, ale jeszcze ląduje kciuk do środka naszej pięści, również poszukujemy bólu. Kolejne oprócz wywiadu i testów jest diagnostyka obrazowa i tutaj bardzo polecałbym, jeżeli masz podejrzenie, że masz chorobę de Quervaina, wybrać się na ultrasonografię, czyli U S G. No to lekarz prowadzący, który podejrzewa u Ciebie komponentę reumatoidalną, może odesłać Cię do reumatologa, bądź wysłać Cię, zro-, aby zrobić morfologię w kierunku czynników na przykład R F. Leczenie uzależnione jest od przyczyny etiologii tego schorzenia. Jeżeli przyczyna jest infekcyjna, idź do lekarza, weź antybiotyk. Jeżeli przyczyna jest reumatoidalna, idź do reumatologa, lecz się farmakologicznie. Jeżeli przyczyna jest z tarcia mechaniczna, ta, która jest najczęstsza, to musisz wiedzieć, że leczymy to jak stan zapalny. Jak stan zapalny, czyli jak? Co będzie mi pomocne? Pierwszą pomocną rzeczą będzie orteza, stabilizator, który będzie ograniczał te ruchy. W szczególności wtedy, kiedy masz małe dziecko, musisz się podnosić, jesteś kelnerem, kelnerką, ch-, musisz pracować, chcesz pracować, twoja s-, życiowa sytuacja wymaga od ciebie, aby dalej wykonywać powtarzające się ruchy, to bardzo polecałbym jednak, żeby ten stabilizator ortezę włożyć. Oczywiście, jeżeli możesz wykluczyć, zredukować do minimum te ruchy powtarzające się z tarciem, albo miałeś jakiś epizodyczny wysiłek, który wymagał od ciebie właśnie tych ruchów i nie będziesz go powtarzał, wtedy orteza nie jest aż tak obligatoryjna dla ciebie. Numer dwa. Nie chcę wybiegać poza swoje kompetencje, ale ten filmik jest edukacyjny, informacyjny, więc trzeba wiedzieć, że tu trzeba działać przeciwzapalnie. To nie są moje działania, to są już działania lekarskie, ale tu jest stan zapalny. Jak jest stan zapalny, to trzeba go gasić. Z klinicznego punktu widzenia bardzo polecałbym Ci, aby nie gasić go jednak doustnie lekami, a użyć jakiegoś zastrzyku, który byłby bezpośrednio w okolice bólu. Teraz pewnie myślisz i chciałbyś zapytać, jakiego zastrzyku. No i najczęściej idzie tu steryd. Nie trzeba się go tak bać, jeżeli to będzie jednorazowe podanie.
Ale tutaj odsyłam jednak do lekarza, który będzie wykonywał daną iniekcję. Z mojej działki, z rehabilitacji, działanie przeciwzapalne jest na podstawie fizykoterapii. Fizykoterapię możesz użyć tutaj. Ultradźwięki możesz oczywiście użyć je w postaci fonoforezy, czyli wprowadzenia leku pod właśnie ultradźwiękami. Kolejno możesz użyć też jonoforezę, czyli wprowadzenia leku pod wpływem prądu, prądu galwanicznego, ale też tutaj może być pomocnym laser. Oczywiście w leczeniu tego schorzenia wykorzystuje się też ćwiczenia rozciągające, jak i wzmacniające. Jednakże jeżeli mamy problem stricte z stanem zapalnym, te ćwiczenia raczej wykonywane są w formie prewencyjno-leczniczej, ale bym powiedział w dalszym etapie rehabilitacji. Dzisiaj pokażę trzy podstawowe aktywności leczniczo-prewencyjne. Pozycja wyjściowa będzie identyczna, taka jaka była w teście Finkelsteina. Do jednego ćwiczenia będziesz potrzebować gumek, recepturek, więc w takie się wyposaż. Pierwsze ćwiczenie jest banalne, ponieważ ustawiamy się w tą klasyczną pozycję i rysujemy swoim kciukiem alfabet A, B, C, D. Twoim zadaniem jest przelecieć cały alfabet, oczywiście znaki polskie on ci możesz odpuścić, raz tak musisz zrobić. Drugie ćwiczenie to rysowanie kółek w jedną stronę i w drugą stronę. Wykonuj trzy serie po dziesięć powtórzeń. dziesięć powtórzeń liczymy jako dziesięć jedną, dziesięć w drugą. Do ostatniego ćwiczenia właśnie będziesz potrzebować tych gumek recepturek. Skrzyżuj sobie je, włóż cztery palce i kciuk osobno. I w tym ćwiczeniu będziesz po prostu unosić swój kciuk z oporem właśnie tych gumek. Wykonuj tak trzy serie między sześć a piętnaście powtórzeń, w zależności jak silne te gumki. W wielkim skrócie chciałbym, abyś zrozumiał, zrozumiała, że podstawowo, jeżeli są to objawy nowe, jesteś w stanie ostrym, jest to sensu stricte stan zapalny i nie da się tego wyćwiczyć, na pewno nie da się tego wymasować i proszę nie rób tego. Jest to stan zapalny, który musimy ugasić albo ugasić poprzez leki u lekarza, najlepiej iniekcyjne, albo poprzez fizykoterapię. Oczywiście wraz z tym jest redukcja obciążeń, z orteza, no i taki oszczędny tryb życia. Na dzisiaj to tyle. Mamy nadzieję z Dariuszem, że wszystko było jasno przekazane, a przede wszystkim, że ten materiał był dla Ciebie pomocny. Zapraszamy do innych filmików z naszego kanału, do których zostawiamy odnośniki na końcu tego filmiku po bokach. Pięknego dnia, dużo ćwiczeń, mało bólu. Pozdrawiamy.